No, chciałem Wam pokazać, jak nasz ośrodek wygląda w nocy. Teraz jest dwudziesta trzecia gdzieś. O, mamy tu wszędzie lampeczki porobione, kamery, także wszystko można sobie obejrzeć też z domu. O. A wy dlaczego nie śpicie? <laughs> Co? Śnieżek, Sasanka, Łezka, Miłek, reszta drużyny. No, chodźcie. Delicja tam leży. Chodź, chodź, chodź. Tylko oczy się świecą, patrzy się na mnie. No chodź tu, podnieś się, pokaż się wszystkim. A ty śpioszek, jak małe dziecko poszłaś spać już, tak? Cynka to ma ogromny brzuch. Ogromny ma brzuch. Może będzie widać. No. Proszę bardzo, dwudziesta trzecia, one jeszcze jedzą. Dobra, idę dalej. Mamy taki zakręt. Tu jest część tego padoku, gdzie stoją te większe konie. Ale jakoś tutaj w tym lesie one nie chcą stać. Może jakby tam postawił im jakieś siano, to może by stały. No ale jak jest gorąco, to mają przynajmniej gdzie się chować. Ale ładnie tu jest tak w nocy, naprawdę. Cicho. O, tam widać osiołki śpią już. <laughs> Leżą większość z nich. To są mądre stworzenia. Położyły się tam i sobie śpią, bo konie stoją. Mamy teraz tu oddzielny padok, gdzie trzymamy wszystkie osiołki. No, tam stoją. Z daleka zobaczymy, jak leżą. O. Tak. Oddzielnie sobie stoją te osiołki, bo one są takie spokojne, że na takim padoku to by i sto mogło stać i by się nie kłóciły, a konie to zawsze takie są kucyki, łobuzowate troszeczkę bardziej.
O, zobaczcie. Widzę, że kartofelek tylko stoi je, a reszta towarzystwa osiołkowego sobie leży. Hmm? O, tutaj kucyki są już. Iskierka. Co, Iskiereczko? Jesteś łobuzowata troszkę. O, cały czas te łóżki kładzie po sobie. Cały czas te łóżki kładziesz po sobie, tak? Od początku taka była i już się nic chyba nie zmieni. Nic się chyba w tobie nie zmieni, co? Ale fajnie tu jest wieczorem. Bardzo. Biały. Przystojniaczek, a to też łobuz się zrobił. Z niego teraz rządzi się. W sobotę jak będzie dzień otwarty, to chcemy go zamknąć. Chcemy go zamknąć w boksie, bo ostatnio tutaj przyganiał wszystkie konie przy tych marchewkach i było trochę niebezpiecznie. O, tu sobie osiołki wszystkie leżą. Wszystkie, no prawie wszystkie. O, tutaj nasze najsławniejsze, naj, nasi najsławniejsi mieszkańcy, Sówka i Jacuś, zawsze razem od początku. Od początku razem, co Sóweczko, nie chce ci się wstawać, co? Jeszcze nie widziałem, żebyś ty leżała. Jacuś też leży. Śpiący jest. A ty dlaczego nie śpisz? A ty dlaczego nie śpisz? Idziemy dalej patrzeć. O, tutaj jest tak. Droga. Tu w drugą stronę, tam gdzie jest ten kanałek. Tutaj jakieś osiołki dojadają jeszcze kolację, widzę. No. Tutaj jakieś osiołeczki sobie śpią. Tutaj mamy taką, takie miejsce, gdzie mamy tutaj skrzynkę elektryczną, pompa tu stoi. Eee, to będzie taki, z tego taki domek powstanie. To będzie zabudowane, będzie miało daszek, żeby to na zimę nie przemarzało. Też, żeby ta pompa nie zamarzła nam w zimę. A kto tam siedzi? Taki czarny kucyki, to ich w ogóle nie widać po ciemku. O, tu wiata jeszcze jedna jest. O, tam widzę jakieś zgromadzenie kucyków jest też. Widocznie w tamtym paśniku jest lepsze siano.
Sobie stoją tutaj razem zwierzaczki. O, tutaj po tym lasku widzę jakieś osiołki się chowają, chowają. Chowają się jakieś osiołeczki. Jak dobre tu siano jest? Dobre? Chyba tak. O, to wszystkie stoją kucyki. Hmm. O, no nie wszystkie, niektóre sobie leżą tam. O, już wojna o siano. <laughs> Naprawdę to jest śmieszne. Czasami się tu przyjdzie, to film można. O, kurdupelek sobie leży. Kurdupelek sobie leży, a mamusia go pilnuje. Pilnuje kurdupelka. Hmm. Tutaj przychodzimy. Tu jest taki lasek, w którym stoją nasze dziadki i, i chore zwierzaczki, ale one wszystkie się tam przy tej stajni gromadzą bardziej. Tutaj też stoją konie, ale też tam przy wyjściu się gromadzą, bo tam jest taki paśnik. I przy tym paśniku wiadomo, jak jest jedzenie, to one sobie tam stoją. Hmm. O, proszę bardzo. Przy jedzonku sobie stoicie, co? O, proszę bardzo. Jedno siano tutaj jest pełen. Nie jedzą. Tutaj wszystko wyjedzone. Jedno siano lepsze, drugie jest gorsze, tak? Tak to z wami jest. Co, misiu? No i tutaj mamy dziadka, dziadzia. Oj, kto tam tak woła? Mamy tutaj dziadzia. No wszystkie te staruszki. Nikifora. Kuskę. Kuska z małą jest zamknięta tam w boksie. Bo musimy tą mamę doić. Ma za dużo mleczka. Tutaj Ferduś sobie stoi sam, bo w boksie tego puściliśmy, bo strasznie go muchy gryzą. Ma takie opatrunki na nogach pozakładane. A te muchy to są niedobre w tym roku. O. A pokażę jeszcze fajną rzecz, którą tutaj mamy. Bo dopiero ją niedawno uruchomiliśmy. Mamy takie specjalne poidła zamontowane. Te poidła są, same się napełniają wodą i też są podgrzewane w zimę. Także na razie mamy tutaj, kupiłem po prostu dwa, żeby przetestować te poidła, jak one działają, i tutaj tylko są te dwa poidła i starczy na te wszystkie zwierzaczki. Hmm. A pokażę, jak on działa. Tu się wylewa woda. O.
I dopuszcza tą wodę. I też w zimę się ta woda podgrzewa, także nie trzeba, nie ma problemu z zamarzaniem. I łatwo też się czyści, bo tak się ręką wychlapie tylko. O, już jest tam jest czysta jakąś szczotką, można ruszyć. Także na razie mamy zamontowane dwa. Dostaliśmy taką dotację też e, z banku pocztowego i oni sfinansowali nam zakup dodatkowych ośmiu poideł. Już je kupiłem i mają przyjechać jakoś, nie wiem, jutro albo pojutrze. I pomontujemy na tych pozostałych padokach, także mm, żeby po prostu było mniej pracy w zimę. I teraz też nie, bo z tymi kastrami to zaraz oni coś tam przewracają, połamią. Cały czas coś się dzieje, a takie poidło to no mało miejsca zajmuje, też jest sucho przy tym poidle, bo się ta woda nie wychlapuje, a przy takich tych zwykłych kastrach to zawsze tam jest, zawsze tam są kałuże. Także mamy dwa i będziemy mieli dodatkowych osiem, a później zobaczymy, może ktoś nam jeszcze pomoże sfinansować jakieś kolejne, bo dziesięć to może być za mało. No zobaczymy, na razie mamy tyle. O, kto tu do mnie przybiegł? Jakiś maleńki osiołek. Jakiś maleńki osiołek. <laughs> A widziałem, że spałeś tam w trawie. Widziałem, że spałeś tam w trawie. O, mamusia patrzy, wącha mnie, czy wszystko jest okej. Idę zobaczyć, czy kózki śpią, te małe. Ta mała kózka, czy śpi. Cześć. Cześć. Jak tam? Jak tam u was? Wszystko dobrze? Malu, ta mała kózka to rośnie naprawdę. Z dnia na dzień. I ty też rośniesz. I ty, mały osiołeczku, też rośniesz. Wszyscy rośniecie. Także tak to u nas wygląda w nocy. Zwierzaczki są takie śpiące troszkę, ale tak powoli się poruszają w zwolnionym tempie. Niektóre śpią, ale nie jest tak, że wszystkie leżą plackiem. O. Pastuch tak cyka, to znaczy, że jest prąd. Tutaj trawa rośnie, także jak ta trawa dorośnie do tych linek, gdzie jest prąd, to tak po prostu to takie lekkie przebicie się robi, trzeba wziąć po prostu, poprzecinać tą trawę. O, tam jak fajnie to wygląda teraz z daleka. Tam chłopaki widać się kopią trochę przy tym jednym, przy tym jednym karmniku, także aż dym idzie. O. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Hmm. To jest tak. Cześć Ferdusiu, już idę. Jutro przyjadę do ciebie nogi ci smarować, bo o, w nocy nie ma tych much. Ale w dzień to naprawdę jest dużo much. Tutaj mamy siano schowane, przykryte przed, przed jakby padał deszcz czy coś. Chcemy w tym miejscu taką wiatę zbudować jakąś może, żeby trzymać tamte siano, ale na razie póki co jest ten.
To siano jest tak przykryte. Tutaj jest stajnia, do której zaraz wejdę, zobaczymy, co tam się dzieje. O, traktorek tu stoi. Możemy zapalić światło. O, tu mamy trzy kucyki na leczeniu. Ty jesteś bidulka, tak? Masz zapalenie płuc i w ogóle taka słaba jesteś. Już bierzesz któryś antybiotyk, ale troszkę ci się poprawia. Tutaj mamy ośliczkę też z chorymi nóżkami. Smarujemy. O, tutaj mamy taką małą dziewczynkę, calineczkę. Też taka zasmarkana jest, trochę jest na leczeniu. Tu nasz traktorek, bez którego byśmy zginęli. No i to chyba wszystko. A i tutaj jeszcze mały osiołek też ma chore nóżki. Też cię pogryzły komary, co? Też cię <laughs> pogryzły komary. Także tak to wygląda u nas. Tam taki kontener mamy socjalny. Ciocia, ciocia Ola ma tam swój domek tutaj w tym. A z tyłu taki kontener, w którym jest taki magazynek, takie rzeczy trzymamy. O, a to ja. Zapraszam na sobotę na dzień otwarty. Wszystko to będzie można obejrzeć osobiście. Cześć, papa.